Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian, witam was w piątkowe popołudnie. Dzisiaj rusza nowy sezon w FIFA, nowe karty Future Stars. Zapraszam o 18 na mojego Twitcha, ponieważ jak co piątek lecimy z livestreamem, jutro, pojutrze. Trochę tych streamów będzie teraz częściej, więc obserwujcie mój kanał na Twitchu. My zaczynamy, tak jak obiecywałem, od 10 player picków. Wczoraj zrobiłem sobie 5 najlepsze karty, to Thiago i ten drugi, którego trafiłem oceniony na 85, zapomniałem już. Ale powiem wam tak, obejrzałem wczoraj materiał Borasa na YouTubie, to jest świetny YouTuber, jeden z moich ulubionych, wiele rzeczy fajnie tłumaczy, no i to, co on tam trafił, zachęciło mnie do zrobienia tych player picków. Tam był Salah Inform, Bergwijn. My zaczynamy od De Vrija, to jest bardzo dobra karta. No powiem tak, wydałem ze swojej kieszeni jakieś 70-80 tysięcy, więc fajnie byłoby wyjść na zero. Szukamy tych kart ocenionych na 84, 85, 86. Oczywiście im wyższe, tym lepsze. No na razie to jest trochę cienko. Myślałem, że ten De Vrij będzie takim dobrym zwiastunem, no ale dobra. O, Rebić! Fajna karta. Szkoda oczywiście, że niewymienny, ale kurczę, powiem wam, łączy się z Kessim, kosztuje 40 tysięcy, no jak mamy patrzeć na to pod tym kątem, to naprawdę fajnie. Ale oczywiście innego informa tutaj szukam, jak Varana. Jest Dzeko, ale biorę Bellarabiego, bo Dzeko mam chyba niewymiennego, no okej. Jeszcze 5 pików. O, Higuain 83. A weźmy sobie tego pierwszego, może tutaj kryje się jakaś bestia. Odegaard z Arsenalu, dobra, 83, no nie wychodzę na zero, musi być tutaj jakiś Busquets. Okej, Wojtek Szczęsny, tego szukaliśmy. Powiedziałem Busquets, ale Wojtek ma tę samą ocenę ogólną. Wojtek Szczęsny kosztuje teraz 37 tysięcy, więc jeśli tutaj trafię jeszcze dwie karty 84, to wydaje mi się, że zrobiłem w miarę dobry deal. Przekonajmy się, czy tak było. Azpilicueta 8-4 i czy będzie to, czy nie będzie? Przekonajmy się, Manolas 83. No gdyby tego Rebicia mógłbym sprzedać, to byłbym mega zadowolony. Aj jeny, no. No było blisko, było naprawdę blisko wyjścia na zero. Wiecie co, pograłem trochę tym Tonalim i stwierdziłem, że jednak będę grał Gorecką od pierwszej minuty. Tak jakoś mam wrażenie, że Leon zrobi dla nas trochę więcej. Szczerze, aż tak bardzo mnie nie zachwycił, jak myślałem, że mnie zachwyci, choć oczywiście spróbujemy go jeszcze w jakimś innym spotkaniu, ale na razie odpuszczam. No i jak widzicie, sprzedałem też Neuera, ponieważ denerwują mnie te jego animacje i tak się zastanawiałem, kogo my tu możemy dać. No możemy dać kogokolwiek, kto gra, da zgranie Klostermanowi, bo Klosterman zostaje i myślę, że to będzie Gulacsi po prostu. No mógłbym spróbować jakiegoś Trappa, jakiegoś innego niemieckiego bramkarza, no ale kto wie, może Peter będzie nową gwiazdą, przekonajmy się. 15 tysięcy, masakra. Zagrajmy, bo nie wiem, czy skończę tym zespołem FUT Champions. Nic nie obiecuję, przekonamy się, czas na pierwsze spotkanie. Zacznijmy od zwycięstwa. Wczoraj wieczorem trochę grałem jeszcze Rivalsów. No i niestety, no nadal nie przebiłem tych 2000 punktów. Nie wiem, czy ja to kiedykolwiek zrobię. Kurczę, Bergwijn, Malen. O proszę, gość zrobił te dwie karty z Showdown. Nieźle się zabezpieczył. Varane z Gomezem, klasyk. Choć Gomeza aż tak bardzo się już nie boję. Varana tak. Tak mówiłem, że nie wiem, czy ta drużyna wytrzyma, ponieważ tak naprawdę w przyszłym tygodniu, jakoś we wtorek, powinien się pojawić pierwszy odcinek serii Fatal.
I muszę go nagrać w poniedziałek, albo nawet troszkę wcześniej. Myślę, że jednak w poniedziałek go będę nagrywał. Więc no dobra, no chyba Puszkarz na całe FUT Champions i tak naprawdę sprzedajemy go w niedzielę. Mówię, z żalem będę się go pozbywał, ale on wróci, ja wierzę, że on wróci, czy to w jakiejś paczce, tak a propos paczek, moment, bo Bergwijn. Dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> Cieszę się, że bramkarz obronił. Kontynuując, no wczoraj pojawiły się SBC ikonę w wersji środkowej, wymagania takie same, odpuszczam. Od 0 600 tysięcy, oczywiście wyszłoby mnie to pewnie z 300, ale nie kręcą mnie te ikony środkowe, ja chcę już coś więcej. Gorecka i o to chodzi, zobaczmy to jego cudowne tempo, szkoda, że aż tak bardzo wyrzucony poza pole karne, ale może uda się wrócić. Dobrze, podanie do... Ładnie Kessie, nie no wiecie co? Tak jak mówiłem, on kosztuje już ponad 600 tysięcy. Ja chyba z 2 tygodnie temu w odcinku podkreśliłem, że nie chcę go sprzedawać, ponieważ jestem przekonany, że będzie kosztował jakieś 700 tysięcy i wszystko wskazuje na to, że zaraz, zaraz te 700 tysięcy będzie kosztować, więc no niezła to predykcja była, ale mówię, gra mi się nim tak dobrze. Nie wiem, no... Żal, po prostu żal go sprzedawać, bo ja później będę żałował, że pozbyłem się najlepszego pomocnika w grze. Oczywiście wyolbrzymiam, bo to mój piłkarz, zawsze wyolbrzymiam, <laughs> gdy chodzi o zawodników, którymi gram, ale naprawdę, no wątpię, że ktokolwiek byłby w stanie go zastąpić. Znaczy oczywiście odkąd jest Kessie u nas, to ciągle wbijam G1, nic się nie zmienia, ale z grania tym zawodnikiem płynie taka przyjemność, to jest taki destruktor. Serio, coś pięknego. Cristiano. No i to jest Kessie. Potwór, naprawdę już tyle przejęć ma w tym spotkaniu. Czy znajdziemy Cristiano Ronaldo szybszy od Joe Gomeza? Ronaldo, no tutaj chciałbym zrobić taki klasyk, przekładanka. Okej, dobra, tylko za bardzo wyrzuciło mnie poza pole karne. Jeszcze raz Elastico, Ronaldo i to jest bramka! 1-0, Cristiano zdołał uciec od Joe Gomeza. Nie wiecie, jaki jestem z siebie dumny. Naprawdę, prawie wszystko wyszło tak, jak miałem w głowie, bo to jedno Elastico. Go nie miało być. Nie chciałem aż tak bardzo wyjść poza pole karne, ale okej, fajnie, fajnie. Wykorzystujemy moc Cristiano, bo ostatnio, kurczę, jest trochę lipa. Naprawdę, tak jestem sobą rozczarowany. On kosztuje 4 miliony 500 tysięcy. Muszę robić z nim znacznie więcej. No chyba, że teraz Arjen robi. <laughs> Gulasi broni, ale no niestety dobitka, szkoda. Szkoda, że starałem się pół godziny, by zdobyć gola, a rywal wbiegł sobie od środka. Boateng, dobrze. Choć nie podoba mi się to, że musiałem bronić obrońcami, ale zmieniałem teraz formację, gramy 4-2-2-2. No i może dlatego tak obrona też... Nieważne, nieważne. Dobra, i na razie nie dotykam w ogóle obrońców. Wracam się Kessim i w końcowej fazie przełączyć się na jakiegoś Klostermana czy coś. Jak widzicie, no rywal nie skorzystał z tego i tak naprawdę komputer obronił tę akcję za mnie. I znów nie przełączam się na obrońców, wracam się tylko Kessim. Dopiero tak w polu karnym możemy spróbować. Powrót i Klosterman broni i kurde znów po dobitce.
I prosta piłka, proszę, Ronaldo, fineska z prawej nogi. Nie, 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 ta gra sobie robi ze mnie jaja. Ludzie, co ja tu mogłem zrobić więcej, naprawdę? Ja nie robię z siebie teraz idioty. 95 strzelania chłop ma. Wykończenie 99. To jest Cristiano Ronaldo ponad 4 miliony. On nie trafił w bramkę. Z 15 metra. No nie, Gorecka i Bergwijn, mocny strzał, Gulashi broni. Podirytowany jestem, bo sorry, ale no... No i... Ja pierdź. Aha, Boateng, oczywiście, oczywiście on! Źródło wszystkich nieszczęść w tej drużynie. Myślałem, że bramkarz nawalił. Nie obwiniam bramkarza przez to, że to jest wina Boatenga. Brawo, Kylian, i lecisz. Mamy jeszcze dużo czasu, tylko by ktoś chciał zamknąć to, co? A może sam Mbappé, ruletka, strzał i to jest to! 3-2, Varane ośmieszony. I tak naprawdę taktykę teraz chcę tylko zmienić, bo zmian już robić nie mogę. Głębokość, szybkie konstruowanie akcji i jeszcze większe zagęszczanie. Izak puszcza dołem Mbappé, na pewno nie był na spalonym Mbappé. Mbappé, cyk, lewa noga, fineska i to jest to 3-3. Szybko wracamy do tego meczu. Jesteśmy na dobrej drodze do zwycięstwa, rywal się wysypał. Co Cristiano, tak się kończy akcję. Zapamiętaj sobie Kyliana, co? Bo on nam właśnie uratował tyłek. Ale nie jednym podaniem, proszę, nie jednym podaniem. Aha, super. No jestem podirytowany, bo naprawdę... No i co się tu pokazujesz, Ronaldo? Co się tu pokazujesz? W bramkę nie trafiłeś, baranie. No okej, Eder Militao, zapomniałem o istnieniu tej karty. Rany, Waclik, znów Kleiber, mój pogromca sprzed chwili, Arjen Robben. Spróbuję wygrać. Choć powiem wam tak, jeśli to przegram, to sprzedaję. Sprzedaję już Puszkasza, sprzedaję Szoboszlaja. Tak jest, naszą nową wielką gwiazdę. I cisnę z Depayem. Depay, Aouar, Mbappé, jakiś tam Kimpembe, Kamara. Dalibyśmy radę. Naprawdę, ja mam O, moment, moment. Pomyłka. Ferenc, cyk, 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 cyk. Lewa noga i to jest to 1-0. No, okropny błąd przeciwnika, trzeba było to wykorzystać. Chciałem powiedzieć, że Dybala to ma chyba serię z 30 meczów bez gola, jak nie więcej, naprawdę. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz znalazł się na liście strzelców. Prostopadła. Proszę, nie, dobrze, Klosterman, jakbym znów stracił naprawdę po dobitce, odbitce, cokolwiek. Trochę bym się załamał, a tak to Davis. Ech. Okej, Szoboszlai, oj, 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 co jest? Gol! 2-0. Sorry, sorry, że ja teraz gadałem jakieś głupoty, bo ja nie wiedziałem, co się wydarzy w tej akcji, nie wiedziałem, co robię. No gola strzeliłem. No i tyle, puchar se kupię z tej okazji. Bardzo bym chciał, by dzisiaj w kartach Future Stars pojawił się jakiś środkowy obrońca. Albo o, Tomori w zadaniach czy coś.
Serio? Zabrał mi tę piłkę? Kurde, już strzelałem. Tomori przeszedł do Milanu i dlatego tak o tym mówię. Kurde, choć nie, no bo racja, przecież dopiero co był Tonali w zadaniach, więc tym bardziej nie dadzą Tomoriego. To szkoda. Czekam na jakąś inną kartę Anglika, ale teraz to tak by siadł do drużyny. O jeny, z Joe Gomezem go połączyć, którego hejtowałem dopiero co przed chwilą, no. To jest karta, którą chcę zobaczyć. Ronaldo. Zaskoczmy rywala. Podanie. Cyk. Sobos. Ach, okej. O, rzut wolny. Nawet ten będzie lepszy. Ale może to nawet siądzie, zobaczmy. Szoboszlai, no i znów, kurde, ta piłka nie... Ja nie wiem, ile siły mam wkładać w ogóle te rzuty wolne. Znacznie lepiej siedziałem i Depayem na początku gry. Po prostu potrzebujemy go, no takie są fakty. Tonali, no tak jest, Dybala zbyt mocny, by mu zabrać piłkę i teraz Duncan, lewonożny piłkarz, znajdzie pewnie teraz tutaj Del Piero. Dobrze, Boateng i co zrobimy Gulacsim? Cyk, cyk, zwód, jazda, jeden udany dribbling, dobrze. Tak jeszcze wcześniej mówiłem o tej opcji z... Oj, moment, bo to może być ta akcja Cristiano Ronaldo, ale jednak nie. O opcji z Mbappé i Depayem, bo po prostu tęsknię za Kylianem w pierwszej drużynie, no to nadal nie jest karta, którą powinno się... No nikt normalny nie daje Mbappé na ławkę, tyle powiem tylko ja. Ja jestem osobą, która jest w stanie coś takiego zrobić, dlatego... No myślę, że możemy lepiej wykorzystać trochę ten budżet. Oczywiście, ja się przyznaję, po prostu chciałem pograć tym Szoboszlajem, przetestować Puszkasza, no i w ten... No nie mieliśmy jak tego wszystkiego połączyć ze sobą. Świetnie Gulacsi i brawo Klosterman. Znów poprawia trochę po bramkarzu, szkoda, że teraz mamy problem. Robben, czy skończy z prawej nogi? O proszę, podziwiam za odwagę, 2-1. Ale za T-Rexa to jedziemy, 5-1. I tak naprawdę mam na Depaya, mam jeszcze na jakiegoś Kimpembe, super Boateng. Kurde, znów się przestraszył, dzięki Davis, że istniejesz. Kontynuując. Dobra, tak sobie myślę, że sprzedaję Szoboszlaja, no to mam hajs na Depaya, mam hajs na Kimpembe, na przykład jego nowego drugiego informa, też na Kamarę na lewą obronę, czy tam kogoś innego, kto by pasował. Dalibyśmy radę. I myślę, że to miałoby trochę więcej sensu. Ojej, mogłem to zgarnąć jakoś. Ojej, co gość odwala czasami, naprawdę, nie wiem. Szkoda, że tak zmarnowaliśmy tę akcję, chyba że teraz Kessie, Cristiano Ronaldo, 3-1. Cristiano dobrze, koleżeńsko, cyk, muśnijmy to. 4-1. No i znów pomyłka przeciwnika, Ronaldo, Ronaldo, cyk, hop, hop, hop. Elastiko niepotrzebny, no ale 5-1. Czy będzie jeszcze jeden? Sędzia pozwala grać. <laughs> No dobra, 4 bramki różnicy, ale nadal. W którymś z ostatnich patchów miało zostać naprawione kończenie akcji w takich momentach, ale nieważne, nieważne. No dobra, bilans 1-1, super start, idealny jak na mnie. Ronaldo 3 gole, Puszkarz, o, Puszkarz trafił w tym meczu. No tak, były tam jakieś lekkie strzały, zrobił to. Jednak zastanawiam się nad przyszłością tej drużyny.
No trening mieliśmy, trening, tak. Sparring partner z B-klasy, można powiedzieć. Z całym szacunkiem do przeciwnika. Zróbmy sobie jeszcze może jakiegoś player picka na zakończenie. Czy będzie jeszcze coś wielkie? Yeah! <laughs> Nie, nie, nie! Alvin! Kurde! No nie, ta klątwa też mnie dopadła, nie wierzę. No cóż, 156 tysięcy kosztuje N'Golo Kante, więc można powiedzieć, że wychodzę na zero w tych player pickach. Na szczęście, no jest tutaj Ederson, który przyda mi się no, bardziej. Inaczej, no to są karty ocenione na tyle samo, wychodzi na to samo. Czyli wyszedłem dzisiaj na zero, spoko. Okej, player picki przez 3 dni jeszcze są aktywne. Wiecie co? Nie wiem, czy z 20 lub 30 player picków nie zrobię na dzisiejszym streamie, mówię serio. Więc czy zagram tą drużyną FUT Champions? Chyba nie. <laughs> Nie wiem, no wpadnijcie dzisiaj na streama, to zobaczycie, co dalej. Ja dziękuję wam za oglądanie, do jutra. Cześć!